Dzień dobry, witam Was kolejny raz w mojej pracowni. Dzisiaj będziemy robić kotylion. Zobaczcie. Kotylion to jest taka ozdoba, taki emblemat, możemy powiedzieć, podobny do orderu, który ma kształt koła, do którego doklejamy z bibuły biało-czerwone tasiemki. Zaraz Wam wszystko objaśnię. Dlaczego dziś właśnie kotylion? Zbliża się święto flagi, narodowe święto flagi 2 maja i też nasze narodowe święto Konstytucji 3 maja. Taki kotylion patriotyczny świetnie sprawdzi się też na 11 listopada, nasze narodowe święto niepodległości. Pokażę Wam teraz materiały, które potrzebujemy do pracy. Jest to tekturka czerwona, biała, bibuła czerwona i biała. Przyda nam się godło polskie, orzełek. Możecie go wydrukować z komputera albo po prostu popatrzeć na ekran komputera. Zobaczcie, klej, nożyczki, ołówek, może flamaster żółty czy czarny cienkopis, taśma dwustronna. Pokazuję już Wam, jak zaczynamy naszą pracę. Wycięłam dwa kartoniki o boku mniej więcej 10 cm. Biorę szklankę i odrysowuję kółeczko na białym i na czerwonym kartoniku. Odrysowałam, wycinam czerwone kółko. Staram się zrobić to równo. Myślę, że nie będziecie mieli z tym żadnego kłopotu. Czerwone kółko odkładam i biorę orzełka z naszego godła. Jeżeli nie chcecie rysować tego orzełka, mam nadzieję, że będziecie chcieli to zrobić, to możecie zrobić wydruk z komputera. Wyciąć, wydrukować, wyciąć małego orzełka. Ja rysuję. Rysuję, jestem bardzo ciekawa, jak mi to wyjdzie. Troszkę to taki eksperyment, bo nieczęsto rysujemy godło. Tak, rysujemy na środku, pamiętacie. Tak.
Trzeba to dobrze zaplanować, żeby orzełek umieszczony był centralnie na naszym kółku. Zwróćcie uwagę na to, że mamy tutaj symetrię, tylko orzeł patrzy w jedną stronę, prawda? Teraz mogę troszeczkę tutaj dodać jakiejś swojej wyobraźni i może podcieniuję skrzydła, tak żeby było ciekawiej. Ten rysunek jest bardzo uproszczony, ale troszeczkę można go wzbogacić. Jeszcze wezmę sobie żółty flamaster i narysuję żółtą koronę, dziób i pazury. Teraz wycinamy naszego orzełka. Zróbcie to powoli i w miarę dokładnie. Ja też się staram. Tu oczywiście jest trochę trudności przy tych piórach. Możemy to upraszczać. Mój orzełek wycięty. Teraz biorę klej, smaruję go klejem, po drugiej stronie oczywiście i przyklejam. Przyklejam na czerwone kółeczko. Orzełka przekładam na drugą stronę i z czerwonej bibuły i białej będę wycinała paseczki, odcinała. Paseczek biały ma mieć około 2 cm szerokości, a pasek czerwony ma być mniej więcej 2 razy szerszy. Zaraz zobaczycie dlaczego. Biorę klej, smaruję krawędź kółka i teraz przyklejam białą tasiemkę z bibuły, marszcząc ją. Zobaczcie, zaczynam z jednego punktu i przymarszczam i idę naokoło. Mi wyszło to tak, zobaczcie, z drugiej strony w ten sposób. I teraz bierzemy klej i smarujemy poniżej bibuły kółko, znowu naokoło klejem i też białą bibułę, bo nasza czerwona bibuła musi się dobrze przykleić. Pamiętajcie też o tym, że ona powinna wystawać za białą bibułę.
Więc zaczynamy. Pokażę Wam to w ten sposób. I znowu układam czerwoną bibułę, marszczę, przesuwam, możemy sobie przekręcić. Gotowe, wyszła piękna rozeta. Tutaj też ważne jest, żeby dobrze podkleić, założyć bibułkę na bibułkę. No i patrzymy. Wyszło tak. Co dalej? Jeżeli jest troszkę nierówno, można nożyczkami to troszeczkę skorygować. Ja to zrobię. Pięknie to wygląda. Teraz z paseczków bibuły białej i czerwonej wycinam wąskie paski, takie mniej więcej około centymetra. I zaraz Wam pokażę, po co te paski były mi potrzebne. Obcinam, obcinam, zawijam. Może macie w domu wstążeczki, wtedy te wstążeczki możecie wykorzystać. Przyklejamy paseczki bibuły tutaj. Nasz kotylion gotowy. Teraz szukamy jakiejś zawieszki. Ja mam taką zawieszkę, którą mogłabym przymocować tutaj, aby przyczepiać go, ale możecie też użyć taśmy dwustronnej. Ja tak zrobię, przyczepię taśmę. Kotylion już gotowy. Jako zawieszkę możecie użyć taśmę, tak jak ja to zrobiłam, dwustronną, agrafkę bądź specjalną zawieszkę. Za chwilę pokażę Wam, jak go nosić. Mój kotylion przyczepiam po lewej stronie, po stronie serca i zachęcam Was, byście w nasze narodowe święta, oprócz wywieszania flagi, również nosili takie emblematy, żeby pokazać swój patriotyzm i przywiązanie do naszej ojczyzny. Dziękuję.